Witam Państwa bardzo serdecznie, Aleksandra Waszak. To są aktualności ratajskie. Zobaczmy, co przed nami. Głosowanie w sprawie ścieżki rowerowej przy Traszkach Ratajskich. Spotkanie z zastępcą prezydenta na Ratajach. Nowatorska operacja w poznańskim szpitalu. Zapraszam. Ścieżka rowerowa biegnąca przez użytek ekologiczny Traszki Ratajskie zostanie przeniesiona, a Zarząd Dróg Miejskich zaproponował koncepcję budowy jej wzdłuż torów tramwajowych. Czy to dobry kompromis dla rowerzystów i dla płazów? O tej sprawie piętnastego października dyskutowali radni miejscy i odbyło się głosowanie.
I teraz pytanie y, podstawowe, gdzie będzie bezpieczniej dla traszek?
Podczas dziewiątej sesji Rady Miasta Poznania został poruszony temat ścieżki rowerowej na terenie użytku ekologicznego Traszki Ratajskie. Jest ona problematyczna ze względu na rozjeżdżanie płazów i łączenie ruchu pieszo-rowerowego. Zarząd Dróg Miejskich w swoim projekcie zaproponował budowę nowej trasy wzdłuż torów tramwajowych.
Za tą trasą stoi przede wszystkim to, że ma poparcie społeczne w postaci uchwały Rady Osiedla, w postaci wygranego budżetu obywatelskiego dwa tysiące dwudziestego. Musimy rozwiązać problem kolizji ruchu kołowego z ruchem pieszym. Tutaj jest niebezpieczne miejsce w kilku punktach, natomiast najbardziej newralgiczny jest przystanek tramwajowy Osiedle Tysiąclecia.
Zdania na temat propozycji Z D M u są jednak podzielone.
Ta trasa zagraża, wprowadzając e, e, powierzchnię utwardzoną, za, niszcząc siedliska, e, a e, na, najpewniej też będzie oświetlona, co będzie powodowało dodatkowo zanieczyszczenie światłem i, i efekt odstraszania płazów. Wcześniej no, walczyliśmy z tym, żeby trasa tramwajowa była zrobiona w taki sposób, żeby płazy mogły w tym miejscu funkcjonować. Okazuje się, że teraz kolejne trzy metry chcemy im zabrać, także przy tak małym obiekcie to jest, to, to nie jest dobry krok.
Przeciwnicy budowy ścieżki rowerowej wzdłuż torów znaleźli alternatywę. Ich zdaniem lepszym rozwiązaniem byłaby trasa przy Alei Księdza Mieczysława Radziejewskiego, która jest oddalona od siedlisk traszek. Tutaj jednak problemem okazuje się brak rozdzielenia ruchu pieszo-rowerowego oraz dłuższa podróż.
Trasa byłaby wydłużona i to nie tylko jeżeli chodzi o czas i odległość, ale również osiedle Tysiąclecia i Aleja Radziejewskiego, która przebiega u, na skraju osiedla Tysiąclecia, leży na skarpie, a więc wymagałoby to sporego podjazdu, zjazdu. No, takiej drogi by po prostu użytkownicy nie, wy, nie wybierali.
Myślę, że na co dzień każdy z rowerzystów i użytkowników tej trasy Zrozumiałby, doceniłby i przede wszystkim miał wiedzę na temat tego gatunku, który jest na ten moment zagrożony.
Po licznych dyskusjach Rada Miejska Sara Szynkowska vel Sęk zawnioskowała o odesłanie projektu uchwały do komisji.
Bardzo proszę o pochylenie się nad tym tematem i o niepodejmowanie dzisiaj tej decyzji o budowie akurat tej trasie, przy trasie kórnickiej, tylko konsultacje Rady do Spraw Ochrony Środowiska i Klimatu przy prezydencie.
Jej wniosek został jednak odrzucony większością głosów, a głosowanie się odbyło. dwudziestu pięciu radnych było za budową ścieżki rowerowej wzdłuż torów, a pięciu przeciw.
Rada uchwałę podjęła.
Tutaj nie ma idealnego rozwiązania. Ta trasa jest prowadzona tak naprawdę po granicy użytku ekologicznego. Wzdłuż torowiskach to już jest teraz po modernizacji trasy tramwajowej zabezpieczone przed tym, żeby właśnie te traszki nie wchodziły na, na torowisko, nie ginęły. Więc myślę, że jest to logiczne, sensowne. Natomiast też mam nadzieję, że po prostu przy wykonywaniu projektu Zarząd Dróg Miejskich będzie konsultował to z herpetologami.
Życzę Państwu i sobie, żeby za pięć dziesięć lat nadal Poznań mógł się chwalić tym ekologiczną enklawą, a nie jej utratą. Dziękuję.
Dziękuję. Pan radny Wojciech Chudy.
Na sesji Rady Miasta przypomnieli o sobie mieszkańcy osiedla Maltańskiego. Postulowali o trójstronne rozmowy z udziałem kurii, miasta oraz ich samych. Po demonstracji na Placu Kolegiackim przekazali pismo do prezydenta Poznania.
Stoimy przed sytuacją, w której miasto musi zrealizować swój obowiązek w postaci zapewnienia lokali komunalnych eksmitowanym mieszkańcom. Wszyscy wiemy, że jest to niemożliwe.
Mowa o mieszkańcach osiedla Maltańskiego, których umowy dzierżawy zawarte z parafią tracą ważność za mniej niż trzy miesiące.
Ludzie zostali przekazani wraz z ziemią, bez ustalenia w ogóle jakiegokolwiek y, zabezpieczenia praw tych ludzi, ludzi, którzy mieszkali i budowali swoje domy przez pokolenia.
To główny zarzut mieszkańców wobec miasta. Ich zdaniem jedynym wyjściem byłaby rozmowa z udziałem wszystkich stron sporu. Dodają, że są już po rozmowach z kurią i jest ona zainteresowana takim rozwiązaniem.
My będziemy chcieli po prostu y, jakoś wpłynąć i na Radę Miasta, i na naszego prezydenta, żeby wreszcie podjęli temat, żeby wreszcie nam pomogli jakoś rozwiązać, bo my sami tego nie rozwiążemy. Musi dojść do porozumienia między księdzem, władzami miasta i nami.
Mieszkańcy przygotowali pismo do prezydenta Poznania z prośbą o trójstronne rozmowy. Przekazali je do Urzędu Miasta po demonstracji na Placu Kolegiackim.
Po raz kolejny urzędnicy miasta e, po prostu traktują ludzi e, jak towar, traktują ich jak wkładkę mięsną, której Kościół może e, teraz odsprzedać deweloperom.
Do sprawy będziemy wracać.
Zastępca prezydenta Poznania Mariusz Wiśniewski, a także radni miejscy i osiedlowi spotkali się z mieszkańcami Rataj. Wszystko w ramach tak zwanego spotkania na Fyrtlu.
Trzeba wyjść z gabinetów i trzeba wyjść na ulicę, bo najlepiej rozmawia z mieszkańcami i na ulicach, wśród ludzi.
Twierdzi jeden z mieszkańców Rataj, który przyszedł na spotkanie z prezydentem i radnymi. Odbyło się ono w sobotę dwunastego października na Ryneczku Jagiellońskim. To tak zwane spotkanie na Fyrtlu.
Ważne jest, żeby po prostu można było też w takim czasie właśnie też nie kampanijnym, ale takim właśnie, kiedy można spokojnie też porozmawiać o problemach, zebrać uwagi, wnioski, postulaty od mieszkańców.
Miejsce także wybrane nieprzypadkowo.
Ryneczek generuje duży ruch i, i duży potencjał. Było bardzo dużo fajnych rozmów. Trudno powiedzieć co w liczbach. Tutaj no, na pewno kilkadziesiąt osób już przewinęło się i rozmawiało z panem prezydentem.
I zazwyczaj nie kończyło się tylko na podaniu ręki, ale także na rozmowach o aktualnych problemach mieszkańców Rataj.
Wspominałem tutaj, że jedna z osób zgłaszała problemy dotyczące własności ryneczku na osiedlu Bohaterów drugiej wojny Światowej. Tutaj ustaliliśmy, że poprzez tutaj władze spółdzielnie będziemy starali się, starali się ten temat rozwiązać, zobaczyć, o co tutaj dokładnie chodzi, na czym polega problem i starać się wyjść naprzeciw. To była też kwestia stanu jednej z ulic tutaj na terenie Nowego Miasta, kwestia również bezpieczeństwa.
Z prezydentem i radnymi można się spotkać nie tylko na Fyrtlu, ale także podczas wyznaczonych do tego dyżurów.
Nowe lokalizacje bloków, budynków usługowych, hal sportowych czy zmiana zieleni urządzonej. Miejska Pracownia Urbanistyczna jest właśnie w trakcie procedowania kilku nowych miejscowych planów zagospodarowania przestrzennego, także dla naszej dzielnicy. Ruszyły konsultacje, można też nadsyłać wnioski.
Trwa drugi etap konsultacji społecznych dotyczący miejscowego planu dla osiedla Tysiąclecia, dokładnie rejonu ulic Inflanckiej i Hartowo oraz Alei Radziejewskiego. Odbyło się już spotkanie informacyjne. Jak twierdzi M P U, to plan wywołany przede wszystkim po to, aby zabezpieczyć teren przed niechcianą zabudową, ale są w nim także przewidziane nowe budynki.
Dopuszczamy tam rozbudowę usług oświaty. Chodzi tutaj o to, że zgodnie z tym starym planem, jak i naszą obecną propozycją, linie zabudowy dla szkoły Mistrzostwa Sportowego na osiedlu Tysiąclecia są tak wskazane, że jest możliwa rozbudowa tego całego ośrodka o salę, halę sportową.
A taka pełnowymiarowa hala ma być już projektowana na zlecenie szkoły. Ponadto w zapisach planu jest także budynek usługowy na wysokości wieżowca numer siedemdziesiąt. Materiały informacyjne dotyczące projektu zostały opublikowane na stronie miejskiej, a także na r t k poznań kropka p l. Wnioski można wysyłać do M P U do trzydziestego pierwszego października. Ale to nie jedyny procedowany aktualnie plan dla naszej dzielnicy. Dziś, czyli w czwartek siedemnastego października o godzinie siedemnastej rozpocznie się zdalne spotkanie informacyjne dotyczące projektu miejscowego planu dla rejonu ulic Arcybiskupa Baraniaka i Katowickiej. Obejmuje on między innymi teren, gdzie aktualnie trwa rozbiórka Galerii Malta.
W nowym studium uchwalonym w lipcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku dopuszczono tam zabudowę mieszkaniową.
I w związku z tą zmianą właściciele terenu w rejonie ulicy Baraniaka wystąpili z wnioskami o zmianę planu miejscowego, żeby on był zgodny z zapisami nowego studium.
Plan ma też uregulować kwestię ciągów pieszych, co oznacza, że według planu kładka ma pozostać, ale także ma być zapis, z którego ucieszą się przyszli rodzice małych dzieci.
Mamy już wiedzę z Wydziału Oświaty Urzędu Miasta Poznania, że na tym terenie będzie trzeba poszukać terenu pod nowe przedszkole publiczne.
Wnioski do projektu planu miejscowego zbierane będą do ósmego listopada. Można je przesyłać drogą elektroniczną na adres m p u małpa poznań m p u kropka p l, a także pocztą tradycyjną na adres Miejska Pracownia Urbanistyczna, ulica Za Bramką jeden. Zakończyły się już także konsultacje w sprawie projektu planu w rejonie ulic Romana Maja i Starołęckiej w Poznaniu. Wnioski z konsultacji Miejska Pracownia Urbanistyczna ma nam przedstawić w przyszłym tygodniu.
Od siedemnastego października początkowy fragment ulicy Redarowskiej będzie zamknięty. Ma to związek z planowaną wymianą nawierzchni na pięćdziesięciometrowym odcinku, konkretnie od wjazdu na parking wzdłuż ulicy Żegrze do wjazdu między budynkami na osiedle Stare Żegrze trzynaście i czternaście. Objazd będzie możliwy od strony ulicy Inflanckiej, a wjazd na parking marketu Biedronka pozostanie otwarty. Remont potrwa najpóźniej do dwudziestego pierwszego października. Pierwsza w Polsce nowatorska operacja przetoki okołoodbytniczej została przeprowadzona w wielospecjalistycznym Szpitalu Miejskim imienia Józefa Strusia. Innowacyjna metoda pozwala na uniknięcie powikłań pooperacyjnych i szybszy powrót do zdrowia pacjenta. Przetoka okołoodbytnicza to patologiczny kanał łączący światło odbytnicy lub kanał odbytu z powierzchnią skóry. Przyczyną pojawienia się go są najczęściej infekcje czy choroby jelit, ale może także stanowić powikłania pourazowe i pooperacyjne. Schorzenie to powoduje silny ból, często nawracające infekcje oraz pojawienie się wydzieliny.
Życie utrudnia to, bo to jest... Można zapomnieć o rowerze, o basenie. No ciężko jest, ciężko z tym. To są takie choroby, które bardzo długo się leczy. To nie jest miesiąc, dwa, to są lata.
W wielospecjalistycznym Szpitalu Miejskim imienia Józefa Strusia przeprowadzono nowatorską operację, która taki proces może przyspieszyć. Dzięki wykorzystaniu autologicznej bioaktywnej matrycy fibrynowej, czyli matrycy utworzonej z krwi pacjenta, leczenie przetoki jest minimalnie inwazyjne i nie ma ryzyka uszkodzenia zwieraczy odbytu. Taki preparat bowiem stopniowo się wchłania, przyspieszając gojenie się tkanek i powrót do zdrowia pacjenta. To pierwsze przeprowadzone taką metodą operacje w Polsce. Zarówno lekarze, jak i pacjenci przekonują, aby takich schorzeń nie lekceważyć i poddać się leczeniu.
Tu nie ma co się wstydzić, bo już, bo ból jest silniejszy.
Niż ten wstecz. Także nie ma co, trzeba to jak najprędzej likwidować, im prędzej, tym lepiej.
Park Rataje. Spacerują tam mieszkańcy naszej dzielnicy, a ich dzieci bawią się na placu zabaw, nierzadko spędzając tam sporo czasu. Od lat mówi się o tym, że przydałaby się toaleta. Miasto też dostrzegło taką potrzebę i Toj-Toj ma zmienić się na murowany, samoczyszczący się obiekt. Z kolei nad Wartą mają stanąć pisuary.
Taka toaleta ma zostać postawiona w parku Rataje niedaleko placu zabaw, czyli obok osiedla Polan.
W najbliższym czasie planujemy wybudowanie tam obiektu samoobsługowego, obiektu automatycznego, który będzie się sam czyścił, będzie sygnalizował wszystkie problemy związane z użytkowaniem. W ramach rozbudowy sieci toalet automatycznych, które już funkcjonują na terenie miasta, będzie to dwudziesta trzecia toaleta, którą administrujemy.
Zapytaliśmy więc przypadkowo spotkanych mieszkańców, czy zastąpienie taką toaletą Tojtoja, który stoi w parku Rataje, to dobry pomysł.
Bardzo dobry.
Dlaczego?
No bo widzi pani, wszędzie się załatwiają, gdzie tylko można spotkać, nie? Bo to tu jest tutaj, ale to jest nie, nie to.
Czy to jest dobry pomysł?
Uważam, że tak, jak najbardziej.
Dlaczego?
Myślę, że na pewno lepsza, jeśli chodzi o jakość wykonania, nie? A gdzieś tam w parku na spacerach to jak najbardziej. Myślę, że w tym miejscu akurat się przyda.
Po prostu właściwie jak na spacer z dziećmi przyjdą, no to toaleta potrzebna.
Toaleta ma być czynna całą dobę i kosztować dwa złote. Możliwa będzie płatność kartą lub gotówką. A kiedy nowa murowana toaleta ma pojawić się w parku Rataje?
Planujemy, żeby to był początek albo pierwsza połowa przyszłego roku. W tej chwili prowadzimy działania związane z uzyskaniem niezbędnych pozwoleń, ze sformalizowaniem tego przedsięwzięcia. Później jeszcze czeka nas przetarg, więc jest wiele niewiadomych, które nie, nie zależą od nas. Mam nadzieję, że to będzie pierwsza połowa przyszłego roku i że zdążymy przed sezonem, nazwijmy to ogródkowym sezonem letnim.
Przed sezonem letnim urzędnicy chcą także postawić, ale pisuary z kolei nad Wartą.
Mamy tam trzy toalety automatyczne, które są oblegane przez użytkowników, są bardzo duże kolejki, przez to są awarie. W związku z tym pojawił się pomysł, żeby stworzyć tam coś w rodzaju urynałów czy, czy to, pisuarów ogólnodostępnych, które nie, nie będą generowały kolejek.
Jest to pomysł innowatorski. W Polsce takie pisuary mają jeszcze nie funkcjonować.
Powstał czwartego listopada tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku z inicjatywy rodziców dzieci niepełnosprawnych jako jedna z pierwszych placówek tego typu w kraju i pierwsza w Poznaniu. Dzienny ośrodek rehabilitacyjny Bartek z osiedla Piastowskiego ma czterdzieści lat. Placówka na ich przestrzeni zmieniała swój profil, dziś funkcjonuje tu także przedszkole specjalne.
Pan leśniczy sadzi drzewa, I wesoło sobie śpiewa.
W placówce specjaliści poprzez pracę z dziećmi przyspieszają ich rozwój psychoruchowy, emocjonalny i społeczny, wpływają na poprawę sprawności ruchowej, przygotowują także do podjęcia nauki w szkołach.
Działamy i jako ośrodek rehabilitacyjny, gdzie mogą przychodzić rodzice ze swoimi dziećmi na skierowanie i wykonujemy tutaj rehabilitację zleconą przez lekarzy specjalistów. I przyjmujemy dzieciaczki z, z różnymi niepełnosprawnościami intelektualnymi i ruchowymi i opiekujemy się nimi nawet do dziesiątego roku życia.
To jest właśnie to napięcie. Tak, tak, tak.
Do ośrodka z rodzicami przychodzą mali podopieczni z zaburzeniami rozwojowymi, nawet noworodki. Ich rehabilitacja odbywa się w części ambulatoryjnej.
Faktycznie specjalizujemy się w terapii niemowląt, które mogą liczyć na opiekę i fizjoterapeutów, neurologopedów, psychologa, a także lekarza rodzinnego. I nasi pacjenci mogą tutaj być na terapii w ramach kontraktu z Narodowym Funduszem Zdrowia.
Potem następny termin mam dwudziestego piątego.
Terminy niezbyt odległe, wystarczy zadzwonić, umówić dziecko na wizytę i przyjść, a na miejscu wachlarz usług, z których korzysta na przykład mała Oliwka. Trafiła pod opiekę fizjoterapeutki Magdy w połowie maja.
Jesteśmy bardzo zadowoleni z postępów. Przyszliśmy z wzmożonym napięciem i z płaską główką. I po prostu to, co pani Magda tutaj z Oliwką robi, to są cuda. Rozwój idzie fantastycznie. Wszystkie kroki są osiągane w normalnym czasie, nie z opóźnieniem.
I co ważne dla rodziców, w dziennym ośrodku rehabilitacyjnym funkcjonuje także przedszkole Bartek. Dedykowane jest dzieciom w wieku od dwóch do dziesięciu lat. Dostępnych jest pięćdziesiąt pięć miejsc w pięciu grupach przedszkolnych.
Działamy od szóstej do szesnastej i tak jak właśnie Pani powiedziała, jest to cała opieka. Jest to opieka fizjoterapeutów, pedagoga specjalnego, logopedy, psychologa, pielęgniarki, więc wszystko, co dzieciaczki potrzebują, mają tutaj u nas na miejscu.
Dla wszystkich dostępne są gabinety specjalistyczne, jest tu także kuchnia, a dzieci są przyjmowane w trybie ciągłym.
Rekrutacja do nas trwa cały rok, więc cały czas można się do nas zgłaszać. Odbywamy taką rozmowę w gronie specjalistów i wtedy podejmujemy decyzję o zakwalifikowaniu się dziecka do przedszkola.
W niektórych grupach są wolne miejsca. Wśród absolwentów Bartka są osoby, które zdały egzamin dojrzałości w poznańskich liceach ogólnokształcących oraz studenci.
To było dziesięć lat temu. Ewa Wodzyńska wpadła na pomysł, aby zorganizować przesłuchania do chóru. Warunek sześćdziesiąt plus i płeć żeńska. Później ciężka praca i same sukcesy. dwunastego października w Auli Artis odbył się jubileusz poznańskich senioritek, a sala była wypełniona po brzegi.
To był wieczór pełen wzruszeń i wspomnień. Na sali przyjaciele chóru blisko sześćset osób. Na scenie chór kameralny Poznańskie Senioritki pod batutą Ewy Wodzyńskiej, ale i przyjaciele. Wspólnie wykonali piosenki z kuferka.
W tym koncercie rzeczywiście towarzyszą nam muzycy, moi przyjaciele, Paweł Postaremczak na saksofonie, Tomek Kaniewski na klawiszach, Andrzej Melnyk na akordeonie, no i Tomek Grydań, z którym robiłyśmy lata dwudzieste, lata trzydzieste przed, tuż przed pandemią.
Już taki jestem, to. O, i dobrze mi z tym bez dwóch zdań. Bo mi jest rzeczy sedno, że jest mi wszystko jedno, już taki jestem.
Poza przebojami z lat dwudziestych i trzydziestych można było usłyszeć piosenki z całego świata, między innymi czeskie, amerykańskie, hiszpańskie, francuskie i oczywiście polskie. To były wszystkie utwory muzyki rozrywkowej, które towarzyszyły senioritkom na przestrzeni dziesięciu lat. Aby dojść do takiego poziomu, należy być zaangażowanym i wykonać sporo pracy na salach prób. Poznańskie senioritki na co dzień trenują w Domu Kultury Jędruś i w Kórniku.
Tak naprawdę to jest ciężka praca. To są codzienne, no, codzienne w sensie takim dwa razy w tygodniu, trzy razy w tygodniu próby, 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 krew, pot i łzy, e, później koncerty, festiwale, doświadczenia sceniczne. I od wystąpienia gdzieś zupełnie bez strojów, tak o na luzie, nagle po dziesięciu latach, znaczy nie nagle oczywiście, to była długa, <laughs> długa i kamienista droga, e, ale udało się po prostu przyjechać do Auli Artis, która mieści mnóstwo ludzi.
Senioritki zdobyły sporo nagród, między innymi mieszkańców Poznania w plebiscycie Inicjator Roku dwa tysiące osiemnaście, ale także na festiwalu Music Everywhere w Gdańsku nagrodę publiczności, na festiwalu Choir Emotion w Łodzi nagrodę za najlepszą osobowość sceniczną, wygrały również konkurs piosenki gospel, w którym zasiadło międzynarodowe jury. Zostały wyróżnione na międzynarodowych muzycznych zmaganiach seniorów w Szczecinie za najlepsze wykonanie piosenki a cappella, ale to nie wszystko.
W zeszłym roku zaśpiewaliśmy dwa razy z Dawidem Podsiadło dwa koncerty. A w zeszłym roku również nagraliśmy klip z raperem szczecińskim Łoną, który, uwaga, dostał nagrodę Fryderyka w tym roku jako klip roku. No także to są takie rzeczywiście duże rzeczy, których w ogóle się nie spodziewałyśmy, no ale przyszły, więc z radością je przyjmujemy.
Senioritki koncertowały też na Litwie, w Niemczech oraz na specjalne zaproszenie miasta Brna wzięły udział w czeskich Dniach Seniora jako gość specjalny. We wrześniu były na festiwalu w Grecji.
To coś, co nas podnieca.
trzynastego października na poznańskie ulice wybiegło ponad cztery tysiące zawodników. To za sprawą dwudziestej trzeciej edycji Poznań Maraton imienia Macieja Frankiewicza. Uczestnicy biegli między innymi przez Rondo Starołęka, Rataje oraz w pobliżu Jeziora Maltańskiego. Choć warunki atmosferyczne podczas zmagań na trasie o długości prawie czterdziestu trzech kilometrów nie były najłatwiejsze, biegaczom udało się uzyskać bardzo dobre wyniki. Zwycięzca tegorocznego maratonu Mohamed Szabu z Maroka ukończył bieg z drugim najlepszym zwycięskim czasem w historii zawodów, czyli dwie godziny, dziesięć minut i czterdzieści dwie sekundy. Wśród pań najlepsza okazała się Celestine Temko Kłaczułaj z Kenii, osiągając wynik dwie godziny trzydzieści jeden minut i czterdzieści sekund. Na podium nie zabrakło także Polaków. Drugie miejsce w kategorii mężczyzn zajął Maciej Rogowicz, a w klasyfikacji kobiet jako trzecia na metę dotarła Izabela Paszkiewicz. Choć tegoroczna edycja Poznań Maratonu dobiegła końca, organizatorzy ogłosili już datę przyszłorocznej imprezy. Zawody odbędą się dwunastego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku. I to już wszystko w tym wydaniu. Następne dwudziestego czwartego października, jak zwykle w czwartek o szesnastej trzydzieści. Do zobaczenia.